Pierwsze uruchomienie, nazwijmy je na sucho, po podłączeniu zasilania. Włącza, włączamy, włączamy sobie tutaj zasilanie i czekamy. O, diodka na niebiesko, na czerwono, nie wiem co to oznacza. Nie czytałem instrukcji. Robię to instynktownie i, i mam nadzieję, że urządzenie jest proste w obsłudze. Jest. Włączyło się, włączyło się, nie wiem czy słychać, włączyło się chłodzenie. Jest niebieski obraz. Jest biały, niebieski. To urządzenie, urządzenie jest dosyć, dosyć jasne, jak, jak, jak to było chwalone się na, na stronach. Urządzenie, urządzenie wstępnie działa. Po podłączeniu zasilania, uruchomieniu, słyszę wentylator, widzę, że lampa, lampa działa, L C D, E, L E D świeci, widzę jakieś tam tutaj na obrazie, nie będę tutaj, że nie widać, jakieś ikonki programowe, czyli jest dobrze. Jest dobrze, bo działa. Ok, to dźwięk, jaki wydobywa się z wentylatorów jest, nie mam pojęcia jak to jest w decybelach, gdzieś tam na pewno w specyfikacji producenta powinno być pokazane. Natomiast nie jest, nie jest to cichy projektor. Nie jest to cichy projektor. Porównuję go do Epsona, którego miałem wcześniej. Jak już wspomniałem, yy, mniejsze urządzenie, cieńsze, cichsze. Tutaj oczywiście odpowiednie nagłośnienie z kina domowego lub z jakiegoś mocniejszego źródła dźwięku, nie tylko z tych wbudowanych głośników, z których w ogóle nie zamierzam korzystać. Myślę, że to będzie zagłuszone efektami dźwiękowymi z, z filmu. Eee, natomiast no, jest to taki hałas jak, jak, jakby włączonego starego, poczciwego peceta z jeszcze w miarę, znaczy z jeszcze nie, nie dość sprawnym wentylatorem. Ciekawi mnie jedna rzecz, która tutaj już yy, yy, wspomniałem. Nie mam pojęcia, na jakiej zasadzie reguluje się ostrość obrazu, ponieważ to jest zablokowane, nieruchome. Nie wiem, czy za pomocą y, przycisków. Y, bardzo mnie to ciekawi, może postaram się tutaj pokazać, jak już dojdę pomału, jak się ustawia ostrość obrazu, ponieważ pierwsze rzucenie niebieskiego tła z jakimś tam menu.
e, programu nie pozwala mi odczytać, co się na nim znajduje, więc na pewno muszę dowiedzieć się, w jaki sposób regulujemy ostrość obrazu. Witam ponownie. Także y, znalazłem przyczynę braku możliwości regulacji ostrości. No, wstępnie tutaj oszacowałem, znaczy wstępnie stwierdziłem, że uszkodzony jest obiektyw, co widzimy tutaj na, na obrazie, że nie jest on równo, równo prostopadły, czyli prawdopodobnie podczas transportu został uszkodzony w ten sposób, że został wgnieciony z tej strony, co widać, co widać, że te, te odległości między tą a tą stroną nie są równe, przez co mechanizm jest uszkodzony i nie ma możliwości regulacji ostrości. Czyli cieszenia się z chińskiego projektora właśnie dobiega końca. Pakujemy projektor, z powrotem wysyłamy do dostawcy w celu reklamacji. Aż się boję pomyśleć, co by było, jakbym go kupił właśnie przez eBaya albo jakiegoś innego chińskiego dostawcy. Chociaż tam są możliwości zwrotu, ale czas reakcji, podejrzewam, byłby dość długi.